Jakiś czas temu byłem chory, zatoki, gorączka i powiem, że to, co się wyprawia w niektórych placówkach służby zdrowia, to po prostu tragedia. Akurat w moim przypadku zostałem przebadany, przepisano mi antybiotyk i inne leki i dzięki Panu Bogu choroba ustąpiła. Nie będę wdawał się w szczegóły, ale są placówki, gdzie przyjmują zaszczepieni pseudolekarze, zabunkrowani w swoich gabinetach, a ich diagnoza wygląda, że jak masz gorączkę, to masz COVID, a bez testu PCR nie ma mowy o jakimkolwiek leczeniu. I tu zaczynają się schody. Jeśli taki pseudolekarz leczy cię na podstawie testu PCR, to lepiej, żeby zmienił zawód i poszedł na przykład kopać rowy, będzie więcej pożytku. I dochodzi do sytuacji, że masz temperaturę, chore zatoki lub zapalenie płuc. I co w takim wypadku? Jeśli test PCR wychodzi fałszywie dodatni, to taki pseudolekarz nie wypisze ci antybiotyku, bo antybiotyk nie działa na wirusy, tylko na bakterie. Więc mając na przykład bakteryjne zapalenie płuc, będziesz męczył się w domu, co może doprowadzić do śmierci. I to przez takich fanatycznych lekarzy, których diagnoza opiera się na gorączce i na podstawie testu PCR, który może być fałszywie dodatni. A wystarczyłby niekiedy antybiotyk, bo być może choroba ma podłoże bakteryjne, a nie wirusowe, mimo wskazań dodatniego testu PCR. Ale po co badać pacjenta? W końcu można się zarazić, nawet jak się jest zaszczepionym. Strach pomyśleć, ile osób mogło umrzeć przez takie praktyki medyczne, więc lepiej pomyśleć o zmianie takiego pseudolekarza. Swoją drogą w dzisiejszych czasach każdy może być lekarzem, bo jest tylko jedna choroba – COVID. Niech was nasz Pan i Wybawiciel Jezus Chrystus chroni przed takimi pseudolekarzami, którzy boją się własnego cienia, mimo iż są zaszczepieni, a ich diagnoza i leczenie opiera się na gorączce i wątpliwych testach PCR. A co do leczenia amantadyną, jest takie przysłowie, że tonący brzytwy się chwyta, tylko w tym przypadku lekarze nie chcą podać choremu czy umierającemu nawet tej brzytwy, amantadyny, bo nie jest to zgodne z wytycznymi leczenia COVID. No tak, lepiej, żeby pacjent mając szansę na wyleczenie amantadyną nie mógł z niej skorzystać, bo nie jest to zgodne z wytycznymi leczenia COVID. Lepiej, żeby zmarł według wytycznych. Czy niektórzy lekarze są na pierwszej linii frontu walki z COVID? Oczywiście, że tak. Walczą ramię w ramię z COVID, by jak najwięcej wykazać pacjentów covidowych, by móc czerpać korzyści z dodatków covidowych. Chociaż niektórzy lekarze powinni przestać straszyć społeczeństwo i uczyć się od innych krajów, jak walczyć się z tą straszliwą pandemią, tak żeby robić, by się nie narobić, a zarobić.
When we Well, you already know. So just imagine, just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance.
Okay.